Cześć, witajcie, z tej strony Gibbon i dzisiaj mam dla was piętnaście protrików, które każdy z was powinien znać, grając w Minecrafta. Jeżeli znasz jakąś poradę z dzisiejszego odcinka i stosujesz ją na swoim świecie, dawaj znać w komentarzu, zobaczę, jak dobrym graczem jesteś. Dziękuję wszystkim nowym widzom, którzy dołączyli do armii Nice One. Jeżeli chcesz mieć szansę pojawić się w kolejnym odcinku, wystarczy zostawić suba na kanale. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli uda się dobić pod tym filmem pięć tysięcy łapek w górę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest ALERABAT, czyli naprawdę przydatna rzecz, jeżeli nie chcesz tracić swoich pieniędzy. Wystarczy zainstalować wtyczkę, która automatycznie analizuje wszystkie dostępne kody promocyjne i wybiera najbardziej korzystny dla danego produktu. Na dodatek od niedawna wtyczka działa również na Safari. Na ogień weźmiemy buty, ponieważ za oknem jest coraz chłodniej, a takie ciepłe buty na pewno się przydadzą. Dodajemy je do koszyka i wtyczka automatycznie proponuje sprawdzenie kodów. Klikamy i proszę bardzo. Ładna sumka zaoszczędzona, a co z nią zrobicie, to już zależy od Was. ALERABAT ma również aplikację mobilną, która działa równie dobrze jak ta na komputerze. Wystarczy wybrać sklep, dodać produkt i resztę pozostawić aplikacji. Co najlepsze, do ALERABAT została dodana nowa funkcja, która pozwala nam monitorować dany produkt. Jeżeli macie produkt, na którym Wam bardzo zależy, ale jego oryginalna cena przekracza Wasz budżet, wystarczy nacisnąć monitoruj produkt, wybrać, jak długo ma śledzić cenę produktu i jak duża promocja Was interesuje. Gdy podacie maila i cena produktu zostanie obniżona, otrzymacie informację zwrotną. Z całego serca polecam wtyczkę, bo po co przepłacać, jak można mieć ALERABAT. W prosty sposób przy pomocy kelpa możemy wykonać nieskończone źródło wody z jednego wiadra. Wystarczy wylać wodę, posadzić kelpa, zebrać wodę i proszę bardzo. Kolejnym sposobem na pozyskanie nieskończonego źródła wody będzie trik z kotłem oraz butelkami. Wylewamy wodę, następnie napełniamy butelki, które później wlewamy do kotła. Zbieramy wodę i nieskończone źródło wody zrobione. Perłą Endermana możemy bez problemu przejść przez szkło bądź szybę, wystarczy odpowiednio wycelować i tak naprawdę to wszystko. Potiony rzucane pod nogi są dużo mniej efektywne, ponieważ tracimy prawie minutę ich działania. Lepszym rozwiązaniem jest rzucenie potki do góry, co da nam pełny czas działania mikstury.
Prawdopodobnie, gdy kopiesz tunel, robisz to w ten oto sposób, ale jest on dość nieopłacalny w porównaniu do metody z trapdoorem, ponieważ wydobywając dolny blok odkrywasz tylko trzy ścianki, a kopiąc metodą na trapdoor odkrywamy cały czas cztery ściany, wykonując tą samą pracę, co pozwoli ci zaoszczędzić kilof oraz czas. Łódka jest jednym z ciekawszych przedmiotów w grze, ponieważ nie tylko pozwala nam sprawnie pokonywać wodne tereny, ale również świetnie sprawdza się w walce z mobami, ponieważ prawie każdy mob w grze Minecraft, gdy będzie blisko, to do niej wsiądzie, więc gdy masz mało punktów życia, a przed tobą jest do stoczenia walka z Endermanem, wystarczy nie panikować, ustawić łódkę i czekać, aż Edek się w nią załaduje. Potem to już formalność. Łódka również świetnie spisze się do walki z baby zombie, które jak wiecie są mega szybkie i ciężkie do trafienia, a taka łódka może nam to strasznie ułatwić. Kładziemy łódkę i one same się proszą o wpierdziel. Będąc przy temacie łódki, ma ona jeszcze jedno genialne zastosowanie, które zazwyczaj progracze wykorzystują w netherze, gdy chcą sprawnie zejść na niższe tereny. Wtedy wystarczy postawić łódkę i bezpiecznie zlecieć na dół. Jest to dość ważna rzecz, jeżeli chodzi o podróżowanie w netherze. Było gorąco, to teraz lekko ochłodzimy klimat. Mając przed sobą dużą górę albo po prostu jakiś niewygodny teren do wspinaczki, polecam używać wiadra z wodą, które świetnie spisze się w tych warunkach. Po co tracić bloki, niszczyć teren, jak można spokojnie wpłynąć do góry niczym łososie. Wykładając podłoże, polecam używać pół bloków, ponieważ półbloki w połączeniu z wodą pozwolą nam wykonać podłogę wytrzymałą na wszelkiego rodzaju wybuchy. Nie dość, że zaoszczędzimy dużo bloków, to jeszcze mamy pewność, że gdy wkradnie nam się ogórek do mieszkania, to po eksplozji podłoga będzie cała. Zamieniając cement w beton, najszybszym sposobem będzie wyłożenie całego cementu, jaki posiadasz w ogromną ścianę, którą następnie będziemy zalewać wodą. Teraz tylko wszystko ładnie zebrać i beton gotowy. Przepalanie mokrej gąbki w piecu, aby ją wysuszyć, jest przereklamowane, bo po co ładować do tak małego pieca, gdy można szybko wejść do netheru i w sekundę osuszyć wszystkie gąbki. Gdy wyruszasz do cave'a w poszukiwaniu surowców, najlepiej stawiać pochodnie cały czas po jednej stronie, co pozwoli ci w prosty sposób odnaleźć drogę powrotną. Wystarczy podążać za pochodniami, które po zmianie naszego kierunku będą po przeciwnej stronie. Trik sprawdzi się również w typowej kopalni.
Będąc przy temacie surowców, gdy wiesz, że wyruszasz po konkretny surowiec, na którym chcesz się skupić, dobrym pomysłem jest zrobienie porządku w ekwipunku. Na przykład jeżeli twoim celem jest wydobycie dużej ilości węgla, rozkładasz ekwipunek tak, aby węgiel przeważał nad resztą bloków, dzięki czemu nie masz niepotrzebnego syfu w ekwipunku i sprawnie będziesz mógł zdobywać surowiec, na którym ci zależy. Szukając skarbu nie musisz tracić czasu na rozkopywanie całego terenu w poszukiwaniu tej jednej skrzyni. Wystarczy odpalić F trzy i w linii chunka ustawić się na wartościach dziewięć, dziewięć, a na pewno gdy skopiesz się w dół, natrafisz na skarb. Polując na mięso, warto mieć ze sobą zapalniczkę, co w prosty sposób pozwoli ci otrzymać od razu upieczone mięsko. Pozostawiać co chwilę piec i tracić węgiel, jak można wykorzystać ten super trik. Myślę, że na długie podróże sprawdzi się idealnie. A propos podróży, mam dla was kolejny ciekawy trik. Jeżeli wyruszyłeś w poszukiwaniu na przykład bambusa bądź innego surowca, który cię interesuje, ale droga powrotna zajmie ci mega dużo czasu, dobrym rozwiązaniem jest zabranie na taką podróż Ender Chesta. Wkładasz wszystkie przedmioty do skrzyni, idziesz zaliczyć deskę i w ułamku sekundy jesteś w swoim domu, a przedmioty są cały czas bezpieczne. Grając w Minecrafta warto znać przedmioty, które będą w stanie uratować nam życie podczas upadku z dużej wysokości, a są nimi wiadro z wodą, słodkie jagody, pajęczyna, wagonik, łódka, slime block, ender perła, pnącza, drabina, sypki śnieg, stok siana i łóżko. Jeżeli pominąłem jakąś rzecz, dajcie znać w komentarzu. Będąc dobrym graczem, zależy nam na czasie, tym bardziej gdy uciekamy przed przeciwnikiem bądź mobem, a do tego najlepiej wykorzystać teren i gdy tylko mamy opcję zdobyć kilka cennych sekund, warto to zrobić, a świetnie sprawdzi się do tego skakanie pod drzewami bądź innymi blokami. Zaczynając grę na nowym świecie, ważny jest sprawny początek. Progracze, gdy znajdą drzewo, zbierają tylko cztery sztuki, następnie całość zamieniają na deski. Z tego tworzą crafting oraz dwanaście patyków. Na pierwszy ogień idzie drewniany kilof, w którym wydobywają trzy kamienia, aby szybko stworzyć kamienny kilof, który przyspieszy pozyskiwanie kobla. Następnie wystarczy dokopać kolejne sześć sztuk kobla, co pozwoli nam wykonać pozostałe narzędzia, czyli siekierę, motykę oraz łopatę. Taki zestaw na start na pewno ułatwi nam rozgrywkę.
Pewnie każdemu z Was zdarzyło się natrafić na gravel podczas drążenia tuneli. Najlepszym sposobem na pozbycie się surowca to podłożenie pochodni w idealnym momencie, co znacznie przyspieszy jego wydobycie. Przypominam, że cały Nice One posiada kanały Robloxowe, linki znajdziecie w opisie. Cześć!